Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć Wam trochę o waporyzacji w warunkach zimowych. Mamy zimę, więc rozmawiamy o waporyzacji w zimie, a tak na serio to dostaję od Was sporo pytań, jaki waporyzator najlepiej sprawdzi się na narty, jaki na deskę, który tak, który nie, dlaczego, więc chciałem się podzielić z Wami paroma swoimi obserwacjami na ten temat. No i co? I może to będzie dla Was pomocne. Dobra, to co? Lecimy. Okej, pierwsza sprawa taka ogólna na temat waporyzacji w zimie. Jeśli chodzi o waporyzatory elektroniczne, to jest taka, że baterie nie lubią zimna. I na zimie baterie się wyładowują o wiele szybciej. Jeśli w ogóle chcecie waporyzować w zimie, no to taka bateria tak musi być wcześniej ogrzana. Czyli musicie taki waporyzator trzymać sobie w jakiejś kieszeni blisko ciała, gdzie on jest cały czas ogrzany w takiej temperaturze jak wasze ciało, a nie w jakiejś na przykład zewnętrznej kieszeni kurtki, no bo wtedy może się okazać, że po prostu będzie próbowali go włączyć, a bateria będzie się zachowywała, jakby była wyładowana. Mimo że jest naładowana i jak wrócicie później do ciepła, to znowu będzie się zachowywała, jakby była naładowana. Tak już jest w zimie, więc baterię trzeba ogrzewać przed użyciem. No i też nie możecie zostawiać na przykład waporyzatora w jakimś zimnym garażu na noc albo w samochodzie, no bo też może zmarznąć. Krótko mówiąc, trzeba dbać o temperaturę baterii w przypadku waporyzatorów elektronicznych. No i też nie każdy waporyzator elektroniczny dobrze się sprawdzi do użytku w zimie. Na przykład Firefly 2 i 2 Plus to jest przykład waporyzatora, który jakbyście go nie trzymali wcześniej w ciepłej kieszeni, niezależnie jak bardzo byście go nie trzymali wcześniej w ciepłej kieszeni, tak jak go wyjmiecie i zaczniecie z niego korzystać, no to prawdopodobnie jeszcze pod koniec pierwszego wdechu zasygnalizuje wam, że się wyładował. On po prostu bardzo, bardzo nie lubi zimna, więc tego typu waporyzatory nie sprawdzą się dobrze. Tak samo nie sprawdzą się dobrze waporyzatory, które mają szklane elementy, jak na przykład Risery, Solo, Argo, R, które mają rozgrzane szklane elementy i one mogą mieć równocześnie kontakt z zimnym powietrzem, no bo będzie po prostu ryzyko, że na skutek różnicy temperatur takie szkło wam pęknie, więc nie polecam. Ja kiedyś miałem taki przypadek, ale to było akurat po wyjęciu ustnika już z waporyzatora na dużym mrozie po prostu pękł. Przy czym to był naprawdę, naprawdę spory mróz. Dobra, a jakie waporyzatory sprawdzą się dobrze z tych elektronicznych? Sprawdzą się dobrze takie, które mają mocne baterie, na przykład Pax 3. A to jest waporyzator, który przetestowałem wiele razy na nartach, na desce. Jest to waporyzator naprawdę dobrze się sprawdzający w zimie. A tak samo Mighty i Mighty Plus, oba mają mocne, mocne baterie podwójne i oba całkiem, całkiem dobrze sobie radzą w zimie. No i dobrze się sprawdzą też wszystkie modele, które mają wymienną baterię, jak właśnie chociażby seria DaVinci IQ.
No bo możecie tych ogniw mieć po prostu więcej ze sobą, pod warunkiem, że nie są przemrożone, to możecie w razie potrzeby, mimo że ta bateria będzie schodziła trochę szybciej, sobie je wymieniać, więc to jest też dobra opcja. Ok, a jak z waporyzatorami butanowymi? No przede wszystkim tak, że taka zapalniczka butanowa niezbyt dobrze działa na zimnie. Czyli krótko mówiąc, jeśli zmarznie, jeśli ona nie będzie ogrzana, jeśli będziecie mieli ją gdzieś w zewnętrznej kieszeni, no to w ogóle nie dacie rady odpalić na zimnie. No, to jest jedna sprawa. Dwa, że w przypadku takich waporyzatorów jak Sticky Brick macie ten sam problem co z Arizerami, czyli ogrzewanie szkła palnikiem gdzieś na mrozie, no to jest ryzyko pęknięcia, więc tego zdecydowanie wam nie polecam. No, a wapkapy to jest chociażby to, że nawet jeśli byście mieli zapalniczkę, która jest jakaś, nie wiem, bardzo mocna, odporna na temperatury i będziecie sobie ogrzewali to mimo wszystko jakimś cudem na mrozie, no to z drugiej strony to wam będzie o wiele szybciej ta nasadka stygła, prawda? Z racji na niższą temperaturę na zewnątrz, więc to jest po prostu niska temperatura przeszkadza w tym wypadku. Więc waporyzatory butanowe w zimie, moje doświadczenia są słabe, więc nie polecam. No i co? I parę porad takich ogólnych, jeśli chodzi o waporyzację w zimie. Jeśli na przykład normalnie sobie waporyzujecie przykładowo w MyTeam na 185 w zimie, mam wrażenie, że żeby uzyskać ten sam efekt na zimnym powietrzu, trzeba tą temperaturę o jakieś mniej więcej 10-15 stopni podkręcić. Nie wiem, z czego to wynika, ale moje obserwacje są takie, że po prostu waporyzatory potrzebują mieć trochę wyższą temperaturę ustawioną niż normalnie, kiedy waporyzujemy gdzieś na nartach w zimie, na mrozie. Oczywiście pamiętajcie, że jeśli jeździcie na desce czy na nartach, to mówimy o waporyzacji tylko i wyłącznie CBD, no bo inaczej to jest niebezpieczne, nawet już nie tylko dla Was, ale dla innych uczestników ruchu <laughs> na stoku, więc przed tym przestrzegam. Dobra. I co jeszcze? Właśnie, kolejna sprawa to jest to, co mówiłem. Babka w zimie trzymajcie gdzieś w kieszeni wewnętrznej przy ciele, w cieple, krótko mówiąc. O temperaturze już wam mówiłem. Aha, no i uważajcie na padający śnieg, bo to jest <laughs> sposób, który ja sobie kiedyś załatwiłem Da Vinci IQ pierwszej generacji. Padał na niego śnieg i wyglądało to bardzo niegroźnie, ale ten śnieg się topił, wchodził, no i krótko mówiąc, waporyzator potem się zaczął trochę, trochę dziwnie zachowywać od tej wilgoci. Więc uważajcie na padający śnieg, bo on roztapiając się na cieplejszym waporyzatorze, krótko mówiąc, zmienia się w wodę, a tego waporyzatory nie lubią. Dobra, to było parę krótkich porad na temat waporyzacji w zimie, w warunkach zimowych. Co prawda tej zimy już nie zostało zbyt dużo, no ale miejmy nadzieję, będzie też za rok, więc może ten film się przyda wam też w przyszłych latach. Dzięki, że dotrwaliście do końca. W opisie tego filmu macie link do pobrania e-booka, do czego was serdecznie zachęcam. Pamiętajcie też, żeby zostawić kciuka w górę, żeby zostawić suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, na razie, cześć.